Andrzej Wasilewski, promotor dzisiaj przede wszystkim Mateusza Masternaka. Pięknie się to zakończyło, pięknie się rozpoczęło i zakończyło cała walka praktycznie pod dyktando Mateusza.
No, powiem szczerze, że jak wszyscy kibice wiedzą, waga junior ciężka to są ciężkie ciosy. Z całą pewnością nasz gość z Australii ma ciężkie ręce. Na szczęście Mateusza inteligencja, mądrość ringowa spowodowała to, że mamy zwycięstwo.
Chyba tak od czwartej, piątej rundy to już mam wrażenie, że Mateusz rozgryzł Whateleya i robił co chciał, kontrolował walkę.
To jest dosyć typowe dla Mateusza, że on właśnie uczy się przeciwnika. No pięknie wyszło, super wyszło. Tak jestem dumny, cieszę się, że podjęliśmy to ryzyko. Ja ze swojej strony się wywiązałem ze wszystkiego, co Mateuszowi obiecałem. Mateusz ze swojej strony zrobił to samo. No i w związku z tym otworzona walka do walki o Mistrzostwo Świata. To jest przykład teamu.
Wraca do...
Każdy robi swoje, jak potrafi najlepiej. Trzeba mieć do siebie zaufanie. Wielka sprawa, ogromne gratulacje. Świetnie Mateusz zawalczył.
Chyba nic dodać, nic ująć, teraz tylko jeszcze co dalej.
Spodziewamy się prawdopodobnie wjazdu do Australii, ale na ciekawy, ciekawy teren. Pamiętamy nasze wspomnienia z Perth, z walki Włodarczyk Green. Walka Mistrzostwo Świata. To marzenie, marzenie wielkie.
Jeszcze rozwiewając Andrzej wątpliwości, pojawiło się pytanie, czy to na pewno jest finałowy eliminator.
Na pewno, to nie jest absolutnie finał.
Na pewno. Aha.
Final eliminator, nie było żadnych wątpliwości.
Mhm. Czyli teraz czekamy na wieści w sprawie Opetai, a się zapytamy na szybciutko o Różańskiego i Ribasa, coś tutaj się ruszyło czy nie?
Nic nowego nie mam do powiedzenia.
Nic nowego nie ma.
Pracujemy, pracujemy, pracujemy.
Dobra, to cieszymy się i dzięki.
Dzięki bardzo.